Gdy zmrok zapada, a ogień oświetla bardzo niewielką część izby, budzą się demony. Takie, jakich człowiek sobie w najgorszych koszmarach nie wyobrażał. Wstają ze swojego legowiska, by rozpocząć polowanie. Karmione strachem i niepewnością. Żerują w lasach, w wodzie, a czasem zakradają się do domostwa, by dopaść swą ofiarę. Mrok to niepewność. Mrok to strach. Mrok to niebezpieczeństwo. Lecz co jeśli powiem ci, że były stwory tak nikczemne, że światła się nie bały, że słońce ich nie odstraszało, że były na tyle podłe, że polowały w samo południe, a nieszczęście straszne, gdy ktoś na tego demona się natknął. W takim przypadku śmierć bądź szaleństwo nieszczęśnika czekało, a demon ten zwał się Południca. Cześć, ja nazywam się Artur i chciałbym ci przedstawić choć ułamek wiedzy, o której nie posłuchasz w szkole. Południca, przypołudnica, żytnia baba, rżana baba czy baba o żelaznych zębach. Wiele demon miał imion, ale jedno było pewne. Do ludzi nastawiona była bardzo nieprzychylnie, a najlepiej czuła się w promieniach południowego słońca. Ci, którzy mieli pecha diablicę spotkać, opisywali ją na kilka sposobów. Raz, że widział ktoś młodą, piękną kobietę z kwiecistym wiankiem na głowie, ubraną w białą suknię, z sierpem w dłoni. Innym razem, jako starą, odrażającą kobietę, odzianą w brudne, podarte szmaty, a jeszcze inni opisywali ją jako wychudzoną, niczym kościotrup postać o rozwianych na wietrze włosach.
Jedno, co na pewno łączyło te opisy, to fakt, że południca zawsze była przedstawiana jako kobieta. Uważano, że jej piękna postać była iluzją, którą powodowała magia, by zawrócić w głowach młodych chłopców. Jeśli zaś sztuka się ta potworowi udała, zmuszała młodego żniwiarza do iskania ją z wszy i zjadania robactwa. Pojawiała się ona podczas żniw w najcieplejszej porze dnia. Spacerowała po polu i swym srebrnym sierpem ścinała co dorodniejsze kłosy żyta. Zdarzało się, że towarzyszyły demonowi zwierzęta. Najczęściej były to psy bądź koty. Podczas swoich spacerów śpiewała, a głos miała tak piękny, że usypiała pracujących w polu ludzi. Jednak na atak bestii narażony był każdy, kto nierozważnie w pole się udał o niebezpiecznej porze. Nieważne to, czy kobieta, czy chłop. Szczególnie narażeni jednak byli ci, którzy ciężką pracą byli wykończeni bądź byli po prostu pijani, ponieważ łatwo u takiej osoby było o utratę przytomności, co tylko ułatwiało południcy polowanie. Nikt nie był pewien, co tak naprawdę powodowało atak demona. Czy to, że ludzie odbierali matce ziemi plony, czy to, że towarzyszyły im okrutny hałas. Co pewne w tej sytuacji, to to, że południca nad swoją ofiarą nie miała litości. Jak powstawała rżana baba? Uważano, że południcą mogła stać się kobieta, która zmarła w okresie narzeczeństwa bądź krótko po ślubie, ponieważ jej dusza nie zdążyła nacieszyć się miłością, więc smutek i rozgoryczenie zmieniało ją w potwora. Niestety na przeobrażenie się w potwora narażone były wszystkie kobiety, które zmarły jako panny.
Wyobrażenia o różanej babie różniły się zależnie od regionu. I tak w niektórych miejscach uważano, że południca porywa małe dzieci do białego wora, który nosi na plecach. Lub w mniej optymistycznej wersji, jeśli taka istnieje w tej sytuacji, grzebała dziecko żywcem w ziemi. Najbardziej na porwanie narażone były dzieci bawiące się na skraju pola. W innych regionach z kolei południcy towarzyszył orszak siedmiu czarnych psów. A jeszcze gdzie indziej wyobrażano ją sobie w iście demoniczny sposób. Mówiono, że ma czerwone ślepia i długi czerwony jęzor. Czasem, gdy demon miał dobry humor, bawił się ze swoją ofiarą, zadając rozmaite zagadki. Przy odrobinie szczęścia, jeśli ofiara podała dobrą odpowiedź, mogła oszczędzić życie. Kto o nią dba, ten jej nie ma. A kto o nią nie dba, ten ją ma. A jeśli jesteśmy w tym momencie, to pora opowiedzieć, jakie krzywdy wyrządzała południca. Na swoją ofiarę demon sprowadzał ból, duszności czy bóle głowy. Potrafiła śpiącego człowieka dusić gołymi rękami bądź kaleczyć posiadanym sierpem. Sprawiała też, że na ciele nieszczęśnika pojawiały się oparzenia. Łamała ręce bądź nogi. A jeśli podejść jej się udało do śpiącego w polu człowieka, mogła dotknąć go lub pocałować. Paliła wtedy bądź kradła serce nieszczęsnej ofiary, co kończyło się okrutną śmiercią. Czy dało się uniknąć ataku demona? Z czasem chłopi nauczyli się, jak unikać spotkania bądź się przed nim bronić. Podczas pracy w polu, gdy pogoda była bezwietrzna, nagły podmuch wiatru zruszał kłosy. Wtedy to wiadomo było, że demon się zbliża.
W takim przypadku wierzono, że południca wody się boi. Należało więc polać siebie, jak i wokół siebie wodą i stać bez ruchu, aż demon odejdzie. Uważano też, że demon z jakiegoś powodu nie może przekroczyć miedzy. Więc gdy zagrożenie się pojawiało, a był ktoś blisko ów miedzy, uciekał co rychlej na drugą jej stronę. Dziś uważa się, że powstaniem południcy Słowianie chcieli wytłumaczyć sobie udar słoneczny i poparzenia słoneczne, a za samą południcę uważano wiry wietrzne, które powstają latem na otwartych przestrzeniach. Jednak kiedy latem wyjdziesz na zewnątrz, a temperatura będzie wysoka, gdy zegar wybije południe, strzeż się, gdyż nigdy nie wiesz, co można spotkać w polu. A jeszcze gorzej, gdy na zagadkę nie będziesz znać odpowiedzi. Sława.